Zwany był Rufusem, niezwykłym psem o złotym futrze i oczy pełne ciekawości. Jego przygoda rozpoczęła się w małej wiosce na obrzeżach wielkiego lasu, gdzie jako szczeniak marzył o odległych ziemiach i tajemniczych miejscach. Rufus był słodkim pieskiem, który dorastał w swoim dojo, nie niszcząc nic po drodze i kochając wszystkie stworzenia, ludzi, psy, koty. Rufus nie bał się żadnych wyzwań. W górach wspiął się na szczyty, gdzie wiatr grał mu w futrze, a pod stopami miała lekkość chmur. Na pustyniach biegł z nimi na spotkanie zachodzącego słońca, czując na swojej skórze ciepłe promienie. Jego właściciel, starszy pan o imieniu William, był podróżnikiem z krwi i kości. Spędzał lata na odkrywaniu najdalszych zakątków świata. A Rufus zawsze towarzyszył mu w jego wyprawach. Razem przemierzyli góry, pustynie, dżungle i lodowce, zawsze gotowi na nowe przygody. Podczas jednej z ich podróży, gdy Rufus i William odkrywali dżunglowe zakątki Ameryki Południowej, natknęli się na coś zupełnie niezwykłego. Wśród bujnej roślinności i dźwięków egzotycznych ptaków, Rufus zauważył niezwykłe, niebieskie stworzenie. To było coś zupełnie odmiennego od wszystkiego, co dotychczas widział. Niebieski jak ocean i lśniący jak gwiazda, stworzenie to emanowało tajemniczą aurą, która poruszyła serce Rufusa. Zbliżył się ostrożnie, z ciekawością malującą się w jego oczach. Stworzenie odwzajemniło jego spojrzenie, wpatrując się w niego z zaciekawieniem i delikatnością, jakby rozumiało wszystkie troski i radości, które kryły się w sercu psa podróżnika. William ubrał maskę psa, aby lepiej dogadać się ze stworzeniami. Rufus i William spędzili kilka dni w towarzystwie tego niebieskiego stworzenia, dzieląc się ze sobą historiami swoich przygód i odkrywając nowe tajemnice dżungli. I choć podróżowanie po całym świecie było ekscytującą przygodą, najważniejsze dla Rufusa było towarzystwo Williama i miłość, którą dzielili, tworząc więź, która przetrwała całe ich życie.